Cieszę się bardzo, że mogę być znowu na ziemi szczecińskiej, dlatego że um, mieszka tutaj bardzo wielu potomków Kresowian, ale także wielu ludzi, tak jak tutaj młody człowiek, który pamię- którzy pamiętają o Kresach, angażują się w przypominanie prawdy. I to jest bardzo ważne, bo dzisiaj nikt nie chce przesuwać granic, tylko jednak bez znajomości Kresów nie da się poznać tożsamości polskiej. I cieszę się bardzo, że jest młode pokolenie, które o to dba i które animuje różne rzeczy. I tak jak przeżywałem w tym roku przepiękne, przepiękne wydarzenie w postaci poświęcenia pomnika ofiar ludobójstwa na Kresach, który to pomnik stanął na cmentarzu w Szczecinie, tak dzisiaj w czasie kolejnego spotkania, tym razem w Lipianach, możemy wspólnie się cieszyć z tej właśnie wspaniałej tradycji kresowej.
A, dziękuję serdecznie, że ksiądz kolejny raz na Pomorzu Zachodnie tutaj od, Pomorze Zachodnie odwiedził.
Zapłać. No zawsze tutaj kolega mnie nieraz tu dopinguje, pisze do mnie, zaprasza, tak jak tutejszy burmistrz. Ja się cieszę właśnie, bo
Oczywiście zapraszamy również po wyborach już do Szczecina też na, na wykład.
tak, tak. Uważam, że to jest ważne, dlatego że tożsamość mieszkańców ziemi szczecińskiej, którzy teraz są Kresami zachodnimi, jest bardzo ważna, żeby oni wiedzieli o swojej tożsam- o swoich korzeniach, ale równocześnie zdawali sobie sprawę, czy są na Kresach wschodnich, czy zachodnich, że trzeba o Rzeczpospolitą dbać.
Dziękuję i zapraszamy ponownie.
Ponownie zapłać.